Zlot pojazdów historycznych Legionista na poligonie. Dzień drugi. Wjeżdżają nowi uczestnicy zlotu. Młodzież uczy się obsługi broni. Legioniści pilnują porządku.
Zawsze obok takiego żołnierza.
No. Duch w narodzie nie gaśnie. Szpital gotowy, polowy czeka na was, jakby ktoś się źle poczuł. Cześć. Gotowość bojowa odtwarzana. Catering czeka. Ursus. Garbus Volkswagen, wersja drugowojenna. L Z K L Z. Chciałem notabene przypomnieć, że wszyscy, cały sprzęt jeździ. Wszystko przyjechało tutaj na własnych kołach, a wszystko to na poligonie w Chełmie Gryfickim, w bazie KAJTUR Event. Także jeżeli szukacie fajnej atrakcji i ciekawej rozrywki, zapraszamy. Tylko chłopaki, nie strzelajcie.
Już to zrobili.
No pięknie, tam mój samochód stoi. Także kto żyw, zapraszam na poligon do Chełma Gryfickiego.